Ja jestem Krzysiek Kowalski.
A ja jestem Kamil. Pokaż, pochwal się.
Trochę brudne ręce, bo bezdomny jestem też. Podział robisz.
No.
Będzie widać, bo palec.
No dobra, widzę, widzę, dawaj.
Nagrywaj. Raz, dwa, trzy. I nie ma papierosa.
Kurwa, gdzie on jest?
O, dym leci.
<laughs> Nie no, więc gdzieś schowałeś, nie?
Widzisz?
Ale... Ty, niezłe. Ty, zajebiste, pokaż.
Zajebiste.
Zajebiste to było, no.
Dziękuję za złotówkę.
No.
Takie numery się wali.
Kozak to było.
Ja mogę ścierać, jak jestem z Jezusem. Ja jadę na nagrania teraz.
No.
Mam przyjechać trzeźwy.
O, to będzie problem, co?
Bez kobieta w domu.
Będzie problem, kurwa. To jest szczery człowiek, no.
Ta Wisłę wypije.
Podszedł, zapytał mnie, czy dam mu złotówkę na alpagę. Kurwa, jakby powiedział, że na chleb temu nie dał. A także powiedziałeś szczerze, że na alpagę, no to kurna, no ja też tym człowiekiem, nie?
No oczywiście. Widzę. I BMW.
I BMW, no.
I BMW.
E60. 3.0, no.
Pod mostem teraz Jurek Ogórek to kurczę sklep wyczyściłem, bośmy już skończyli emeryturę już mamy.
No, o chyba jakiś tam się...
Pod mostem w Wawrze. No, BMW.
BMW, no.
BMW.
No. <laughs>